Witam do kolejnego unboxingu. Tym razem, tym razem to będzie troszeczkę większe pudełko. Mam nadzieję, że te strzały, które słychać z zewnątrz, ze względu na to, że akurat mamy Sylwestra, kiedy to nagrywam, nie wiem, kiedy mi się to udało opublikować, nie będą problemem. No cóż, zaczynajmy. Zaczynajmy. Czekałem, czekałem bardzo długo na ten produkt. Nie ze względu na to, że był opóźniony, tylko ze względu na to, że czekałem, aż cena się troszeczkę bardziej unormuje, ponieważ standardowa cena bardzo mi się nie podobała. Kiedy zacząłem na ten monitor, o, otóż powiedziałem już, ale i tak pewnie wiedzą wszyscy po tytule. Kiedy zacząłem patrzeć na ten monitor, w ogóle za monitorami, ten monitor kosztował z jakiegoś dziwnego powodu bardzo dużo pieniędzy, około siedmiu ośmiuset euro. Z kolei mnie się udało kupić za czterysta. Oczywiście widzicie nowego, oryginalnie, bez żadnego tutaj dziwnego tematu. Eee, więc tak. Mam wrażenie, że weszliśmy od dupy strony do tego kartonu. Eee, trudno się mówi. Um, mam tutaj instrukcję. Nie będziemy się nią w tej chwili zajmować. Odłożymy ją sobie na bok. Mam tutaj naklejki, którymi też się nie będziemy w tej chwili zajmować. Odłożymy ją sobie na bok. Co dalej mamy w pudełku? O Jezu. Mamy tutaj w pudełku dosyć dużo papierologii. Mamy nawet płytę. Mamy kabelki i zasilacz. Duże pudło. No cóż, duży monitor. Dużo potrzebował widocznie.
Uff, to, co tutaj w tej chwili pokazuję, trzymam w ręku, to jest... To jest chyba podstawka, nie podstawka, przepraszam. Um, um, no, powiedzmy kręgosłup. Ok. Tylko na razie odłożymy na bok. Sam sobie był ciężki. Mm. Co dalej my tu mamy? E, wszystko to będziemy rozpakowywać. W sumie możemy to zrobić od razu. E, to chyba pokazuje, że to było oryginalnie zapakowane. W tle może być słychać mojego syna. Mam nadzieję, że to nie będzie problem. E, to nie jest kierownica. To nie jest kierownica, proszę Państwa, ale to na pewno do czegoś się nam przyda. Na razie wsadzimy to z powrotem do pudełka, żeby, znaczy do woreczka, żeby nam się nie, nic się nie stało. I zobaczmy, zobaczmy ten kręgosłup moralny. Jest taki wielki, że trzeba go w sumie widzę oddalić troszeczkę. Yy, Jak się go tutaj rozpakowywuje. Idziemy dalej. Dobra. O. Dobra. To jest tak, no, ciężkie do wyciągnięcia, ale jak już idziemy do przodu. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Kręgosłup moralny. Z tego co wiem, można dosyć dużo na różne strony machać tym monitorem, kiedy już jest dobrze zamocowany. Będziemy to testować oczywiście. Tutaj jest, tak może zrobimy, wieszaczek na słuchawki, jakby ktoś się zainteresował. Ciekawa sprawa, nie? Nie wszystkie monitory to mają, niewiele ich ma, ale tak to wygląda. Tak to wygląda. Dobra. Wsadzimy to z powrotem. Jakkolwiek. O, proszę bardzo. Jeżeli ktoś zobaczy, to widzi, kiedy, kiedy to nagrywamy. Datę, godzinę. Bardzo, bardzo głupi moment w moim życiu, żeby to robić, ale cóż. Eee, dobra. O, coś nam się tutaj poruszyło. Coś mi tutaj zaczęło chwytać, przepraszamy. O, trochę lepiej, dobra.
Tam widzę, że coś tam w rogu się dzieje, ale już trudno. Eee, to będzie się świeciło. Ale na razie nie będziemy tego świecić, bo to dopiero później. Miałem dzisiaj w planie to wszystko poskładać. Nie wiem, czy mi się to uda, bo widzę, że jest tutaj dosyć dużo elementów. Eee, tutaj mamy nóżki. Cholera, wielkie te nóżki. Strzelam, mają jakieś czterdzieści centymetrów w każdą stronę. Eee, no cóż, nie wiem. No cóż, rozpakujmy to również na szybkiego. Zobaczmy, co tam jest, jak to wygląda. Tego chyba się nie da ładnie rozpakować, mi się wydaje. To jest chyba tak zrobione, żeby nie było rozpakowywalne ładnie. Żeby było wiadomo, że ktoś już tutaj grzebał. Więc skoro mamy taką sytuację, to rozumiem, że jesteśmy pierwszymi. Czyli wszystko jest tak, jak ma być. I miejmy nadzieję, że wszystko będzie tak, jak ma być. Bez żadnego problemu. O Jezu. Jestem dosyć niewygodnej w tej pozycji. Zobaczcie mi, że się co chwilę prze-, przekładam z lewej na prawą. O rany. Skomplikowany stand. Mam nadzieję, że nie będzie problemu, żeby go poskładać do kupy. Proszę bardzo, wygląda trochę jak bumerang, więc odlotowo. Dobra. Możemy go również teraz już odłożyć na bok. Zaczyna nam się dosyć dużo rzeczy tam gromadzić. Co to jest tutaj? Czy ja to mogę wyciągnąć, czy to już jest... A, mogę. Okej. To wygląda mi na zaślepkę. To wygląda mi na zaślepkę z tyłu monitora. Zaraz się dowiemy, czy mam rację. Bo szczerze mówiąc, to był taki bardziej na ślepo strzał, że to zaślepka. Ciach. Są jakieś numery produktu chyba, czy coś, nie wiem. Jakby pewnie ktoś potrzebował kupić drugie takie. Domyślam się, że to jest zaślepka. Ale to, to do tego dojdziemy. Wezmę to z powrotem.
I to już chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o te akcesoria, nazwijmy to w ten sposób. I dojdźmy do gwoździa programu. Miejmy nadzieję, że to jakoś się nam uda zrobić fajnie na, na widoku. Witam ponownie. Zerwało nam się nagranie. Niestety. Eee, więc przepraszam, że ten fragment nie był do końca nagrany. Monitor widzicie, będziecie go widzieć dalej później, mam nadzieję. A tutaj jeszcze taki mały bonusik. Tak jak i ostatnio żeśmy rozpakowywali przy okazji przy okazji trzydzieści osiemdziesiąt, którą rozpakowywaliśmy około roku temu, to teraz będziemy rozpakowywać. O, tu już nie widzę, jest odcięte, więc możemy to odłożyć. Będziemy rozpakowywać tutaj jeszcze RAM. RAM, który będzie, mam nadzieję, pomagał napędzać ten monitor, aczkolwiek bardziej myślę, że za trzydzieści osiemdziesiąt się tutaj przyda. No ale ten RAM ma bardziej przydać się mojemu w sumie procesorowi, który też był niedawno zmieniony. Eee, proszę bardzo. Tak wygląda. Model oczywiście będzie pokazany i w opisie, i w ogóle. Jakieś karteczki wypadły, ale proszę się tym nie przejmować. Tak więc tak to wygląda, mili Państwo. Dziękuję za odwiedziny. Proszę bardzo, tak to wygląda. I kupa akcesoriów, i klocki Lego. Dziękuję niezmiernie i zapraszam do następnego.